Schowałam się u Blanki w pokoju i przerabiam dla Was filmik wczorajszy i też go od razu wrzucam na kanał. Idziemy za chwilę na spacer gdzieś do lasu, poszukamy jakiejś może górki, pozjeżdżamy na sankach, no i spędzimy ten dzień troszeczkę aktywnie może. Dawno nie byłyśmy nigdzie na spacerku, a jest naprawdę piękna pogoda, taka zimowa, więc zaraz tutaj się ogarniemy i ruszamy. Dziewczyny teraz oglądają sobie Grincha, odpoczywają, a ja właśnie tutaj się schowałam, żeby nikomu nie przeszkadzać i dokończyć właśnie musiałam przerabianie tego wczorajszego vlogmasu, żeby od razu wrzucić Wam na kanał, więc tak to wygląda. Idziemy się zaraz szykować i pewnie odezwiemy się, jak wyjdziemy już na dwór. I tam na pewno coś nagramy fajnego. Idziemy na spacerek, na sanki. Jesteśmy już ubrane. Ja nie mam jeszcze czapki, muszę sobie czapkę kupić. I zobaczymy, coś pozwiedzamy w lesie. Co będziemy robić? Za chwilę jedziemy jeszcze do Mikoszewa, nie? Musimy jechać po oliwkę. Blania gotowa?
Tak.
No to chodźcie.
Jeszcze sanki.
Tamte, siadaj na tamte.
Zapraszam, dziewczyny, lecimy. Śnieżek pada, ale jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Emila już tam pędzi z Blaneczką pod górę. Idziemy do lasu. Zobaczymy, co będzie tam ciekawego, czy jakąś górkę znajdziemy. Ja jako dziecko zawsze przyjeżdżałam tutaj i zjeżdżałyśmy na górkach tam, gdzie są działki naszej rodziny, ale teraz tam są domy pobudowane, nikomu nie chcę deptać po działkach, więc nie będziemy tam nigdzie już chodzić, ale sobie pójdziemy do lasu chociaż. Jesteśmy już prawie w lesie. Górka była okropnie <laughs> stroma, ale doszłyśmy. <laughs> Za dużo liści jeszcze jest, nie? No, ale pięknie. Zimą jeszcze tutaj w tym lesie nie byłam nigdy, wiesz? Zawsze jesienią, latem. Ale w zimę tu jeszcze nie spacerowałam. Fajnie.
Przyszłyśmy sobie tutaj na samą górę pod las i tutaj jest takie piękne, piękne pole i wygląda tutaj, jakby było po prostu jakaś taka wioska w górach, nie? Tutaj tak jest fajnie, tam jeszcze na dole są dwa domki góralskie, więc tak wszystko pięknie tutaj wygląda. Idziemy teraz na działkę moich rodziców chyba, zobaczymy, czy tam będzie gdzieś jakaś górka do pozjeżdżania. Emila tutaj sobie nagrywa jakieś filmiki. Jest nawet ciepło, myślałam, że będzie gorzej. Tam na dole troszeczkę wiało, tak nie? A tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo znośnie, więc taki spacerek nam dzisiaj się piękny udał. Wpadniesz, ja tam wpadłam przed chwilą, tam jest dziura. Chciałaś? <laughs> O, ale dzidziuś mały, co to się stało? Chodź, idziemy zjeżdżać na działkę.
Umiesz hamować? Jak coś, to wyskakuj z sanek, dobra? Jak za szybko będziesz jechać.
Co ona zrobiła? A chcesz ze mną teraz jechać?
Tu się lepiej zjeżdża odtąd.
Dawaj.
Ej, ja nawet prosto jadę.
Przyszłyśmy na działki mojej rodziny. Zjeżdżamy sobie z drogi, bo tutaj w miarę jest taka fajna górka. I co? Później idziemy do domu. Będziemy się odmrażać. Ja już oddałam swoje rękawiczki Blance. Blanka, pokaż, jakie masz rękawiczki. <laughs> Ślicznie. Dobra. Chowam aparat. Wróciłyśmy właśnie z Oliwką już do domu. Robię teraz popcorn. I idziemy do góry. Włączymy sobie jakiś telewizor, na telewizorze jakąś bajkę, jakiś, nie wiem, film czy świąteczny, czy coś z tych rzeczy. I momencik, idziemy teraz do góry. Razem wszystkie. I dam wam kalendarz ze wczorajszego dnia, czyli drugie okienko i trzecie, dzisiejsze. Plus jeszcze Oliwka, musimy zabrać ten kalendarz. Gdzie jest tam ten kalendarz? Tam. Czyli zabierzesz ten kalendarz do góry teraz i otworzysz jeszcze...
I ten mój czekoladkowy z Blanki.
Co?
Z Blanką czekoladkowy też.
Tak, i otworzysz dzisiejsze okienko. Jutro możesz otworzyć wtedy jeszcze jutrzejsze. No, macie obydwie brudne skarpety. Ja nie wiem, gdzie wy tam chodziłyście dzisiaj na boso. Teraz tak, Ola już jest niezadowolona, dlatego że są małe rzeczy, ale Oliwka ci tłumaczyłam i Blance też, że nie codziennie będzie wielka lalka. Tutaj proszę, dla Blanusi dwa okienka i dla Oliweczki dwa okienka. No otwieraj.
O!
No co to jest? Czy to jest? Dlatego nie chciałam, żebyś się kąpała wcześniej, tylko chciałam czekać, aż kulę dostaniesz. O, Ola już niezadowolona. No co tam jest? Tam jest taki zestaw, takie kleje brokatowe, żeby to coś fajnego z tego zrobić. Co ty na to?
O!
To masz tak same! Mam tak same!
Zobacz, Blania się cieszy.
Tylko ty masz 4 kolory w sumie.
A ty ile?
Nie, ale patrz, ja mam 3, nie?
Nie, 4, srebrny też masz. Pokaż, otworzymy?
Nie, albo
A nawet mamy 5, bo jeszcze jest zielony.
Nie, u mnie nie ma. A nie, bo...
Ale wy biednie wyglądacie teraz. Blanusia taka chora. Ty rozczochrana Oliwia. Blani chyba się bardziej podoba niż Oliwce, bo Oliwka jakiś taki ma niezadowoloną minę, ale to jest bardzo fajny zestawik. Są piękne naklejki, gwiazdki naklejki, koperty i karteczki.
Ty masz gwiazdki i koperty.
I możemy pocztówki narysować dla dziadka i dla babci i dla kogoś jeszcze, tak? I takie kleje mamy brokatowe.
I
Super.
gość na moje urodziny.
Biedna ty jesteś, jakie ty masz czerwone usteczka. Oliwka się na nas obraziła i nie myślcie, że to jest to, powód tego jest taki, że po prostu był za mały prezent w okienku, bo ona teraz na to zwala winę, ale jest obrażona na to, że przed chwilą dosłownie powiedziałam, że Blanka jutro nie pójdzie do przedszkola i dlatego teraz będzie wszystko na niebo, dlaczego ona ma iść do przedszkola. Blanusia, Oliwka powiedziała, że nie otwiera dzisiaj, więc ty możesz otworzyć za nią, czyli wybieramy, gdzie jest trójeczka, szukamy. Tu jest trójeczka.
Tu
Mhm.
druga świeczka.
No. Powąchamy ładnie. Tamte paliłyśmy, ale nic nie było czuć. Ta pachnie jeszcze inaczej, takimi cukiereczkami.
Tak i tym wszystkim.
Nie?
Tak.
Tak, daj ją ładnie. Będzie do kominka może. Blanusia sobie tutaj fajnie bawi się, tak? Tylko uważaj te kleje, żeby nie były na tym, na pościeli. Dobrze, Blanusiu? Blanusiu, o właśnie, właśnie o tym mama mówi. Uważaj. Oliwka niezadowolona z mojego wyboru. Ale to nic. Schowałam się tutaj do garderoby, bo nie chciałabym otwierać tego kalendarza przy dziewczynach w sumie. Mają swój, niech się swoim cieszą, a ja będę otwierała tutaj razem z wami mój kalendarzyk, więc dzisiaj szukamy okienka numer 3. Zobaczymy, co tam ciekawego dzisiaj będzie. Oj, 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 się porobiło. Blanka mi się rozchorowała. I teraz, no! Czy tam jestem? Tak, jestem tutaj! Oj, oj, oj. No cześć. Zamknij drzwi i chodź tutaj tędy. Poczekaj powoli.
No.
No siadaj, no. Ukryłam się przed tobą. Trzymasz to? Masz taką biedną minkę. Ojej, jaka ty jesteś czerwona. No. Szukamy okienka numer 3. I jak będzie tam coś fajnego, to wyciągamy.
Wow. To?
Tak.
Jak to się wyciąga?
To mam nadzieję, że mi nie zniszczysz tylko. Bo...
Mam nadzieję, że to nie jest takie duże.
Uważaj, nie puknij w walizkę, bo tam jest u góry aparat. Coś dużego, coś ciężkiego.
To?
Uważaj, uważaj na walizkę.
A moja dupa!
Blania. Nie mów tak.
Co to jest? To jest truskawkowy żel pod prysznic.
To jest mój.
<laughs> Mówiłam, że tak będzie, dlatego się przed tobą ukrywałam. Przepraszam.
A to jest Mikołaj przyjechał.
Tu masz katar. No, chowaj rączki. Czyli tak, kalendarz adwentowy otwarty przy... Ej, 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 uważaj, bo spadnie. Przy pomocy Blanki. No i moja kryjówka się nie spisała dzisiaj, bo...
Ej, on tu to Boże.
Dobrze, moja kryjówka się dzisiaj nie spisała. Blanka mnie odnalazła, więc jutro będziemy szukać nowej kryjówki chyba. Gdzie ty jesteś?
Tu, za tobą. Ja pójdę za tą sampą.
To co? Dobrze, ja myślę, że się dzisiaj pożegnamy już, dobra? Idziemy się wykąpać, będziemy się jeszcze inhalować, syropek weźmiemy, posmarujemy tutaj buźkę, tak? I jutro...
Dobrze. A to co?
Skarpetki. I jutro będziemy nagrywać dalej VLOGMAS.
Mama, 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 mama.
Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Do zobaczenia jutro. Buziaczki!